Tam, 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 taram, tam, taram, tam, tam, tam. Cześć. Piotrek z tej strony, jakby się nie poznali, ale chcę dodać, że ta ruda, co siedzi z tyłu, siedzi teraz tam bardziej z boku i to może odwróci trochę uwagę ode mnie, bo wiem, że trochę inaczej wyglądam. No i to była ta niespodzianka, opowiada mi, podpowiada mi Tomek. Tak, nikt się nie spodziewał, ja również. Był to splot różnych wydarzeń, <laughs> ale dość o mnie. A przejdźmy do Polygamii, o której będziemy to opowiadać, co się dzisiaj wydarzyło. A więc po kolei, jadąc od góry z notatnika Tomka, którego on też używa, e, plotki mówią dzisiaj o tym, że PlayStation Store będzie miał nowy wygląd, czyli będzie wygodniej, lepiej, ładniej wyszukiwać i będzie bardziej jeszcze konsolowy niż pecetowy. Biorąc pod uwagę, że na starcie ten sklep wyglądał bardzo e, jak e, iTunes, a teraz coraz bardziej jak coś, co się obsługuje padem, jest to dobry sygnał i dobry znak. E, drugą rzecz, którą wynaleźliśmy w szerokich wodach internetu, to badania, które pokazywały, co nam naj- przynosi najwięcej frajdy i zabawy. Otóż o dziwo na pierwszym miejscu jest orgazm e, z ilością punktów osiemset dziewięćdziesiąt trzy. E, wracając do świata gier, na pierwszym miejscu gry strategiczne siedemset trzydzieści sześć, strzelanki dopiero sześćset dziewiętnaście. Gdybyście się chcieli wypowiedzieć w tym temacie, to zapraszamy do komentarzy, powinny być tam dość śmiesznie. E, na naszych blogach część redakcji, która gra w Minecrafta i jak się dowiedziałem, te Simsy dla facetów, e, nagrała, Tomek mówi, że są klocki Lego, ale wersja z Simsami mi się bardziej podoba. To możecie obejrzeć, jak to mi zostało przekazane nudną godzinę budowania czegoś z klocków. E, e, dobrze. I to jest właśnie Minecraft na blogach, które po... Kiedy zacznę grać w Minecrafta, nie wiem jak będzie. A jest na Maca? Aha, no to nie wiem, to być może, e, być może te Simsy męskie mnie jakoś e, za, za, zajarzą, czy męskie Simsy Lego. O, dobrze. E, pojawi się też e, e, bez prądu, czyli podsumowanie tego, co dzieje się w grach planszowych, strategicznych, karcianych, czyli w rzeczy, w które gramy bez konsol, bez komputerów. To jest dość ciekawe zestawienie, bo to są bardzo wartościowe produkcje. E, zwykle warto zobaczyć, co w tobie piszczy. Ja tam się jaram bardzo e, nowym wydaniem Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego, w którego kiedyś się zagrywałem. E, inne rzeczy społecznościowe bardziej to turniej StarCrafta dwa, który organizujemy dla amatorów, e, czyli macie szansę trochę pograć, ale nie być totalnie, totalnie zniszczonym przez mistrzów. No chyba że coś uda, z amatorów się tam zapiszą. E, z kolei na naszym facebookowym kanale mamy dla Was ankietę, w które najlepiej oceniane polskie produkcje graliście. Wybraliśmy kilkanaście najlepiej ocenianych produkcji polskich według Game Rankings, które mają co najmniej dwadzieścia recenzji. No i tam możecie sobie kliknąć i powiedzieć nam, co było najbardziej popularne z tych właśnie gier. Z recenzji, które weszły wczoraj, to jest Zefira. Jak pisze Maciu, jest to świetny horror dla dwóch osób, dla jednej nie tak bardzo, trzy na pięć, czyli no okej, tak, ale bez rewelacji. Natomiast Paweł Winiarski już nie na dniach skończy recenzję Shadows of the Damned. I to chyba wszystko, oprócz tego, że mamy cały czas trwający konkurs z Zeldą, gdzie możecie wygrać specjalnie pomalowanego przez śledzia trzy D S a. Wystarczy tylko zrobić fajną fotkę, parę już jest dość ciekawych. Zachęcamy, bo chyba trzy D S a mieć warto, a Tomek właśnie powolutku pokazuje wam tę rudą z tyłu. O, i to odwróci uwagę ode mnie, a ja się przy tym pożegnam. Do jutra. Pa!